Dzień dobry, nazywam się Dziębór Łukasz, a to jest mój syn, mój pomocnik hodowli gołębi pocztowych, Szymon Dziębór. Chcieliśmy Wam przedstawić naszą hodowlę, choć nie całą, ale bardzo wyjątkowe gołębie, które są bardzo wyjątkowe dla nas. Prawda co, Szymuś?
Tak.
To teraz y, weźmiemy jednego gołąbka, który był na locie Monte Cassino, organizowanym y, w klubie Lizbona w Nowogrodzie Bobrzańskim oraz y, w klubie Olkusz.
Lukas
I teraz Wam pokażemy tego gołąbka. To jest jedyny gołąb, który do województwa lubuskiego wrócił z tego lotu. Więcej gołębi nie powróciło, było danych ponad trzysta gołębi na te dwa kluby. To jest jedyny gołąb, który wrócił w klubie Lizbona w Nowogrodzie Bobrzańskiego u pana Kulczyka. Więc pokazujemy Wam gołąbka. To jest nasz najlepszy, jeden z najlepszych gołębi, to jest P L trzysta trzydzieści, dwudziesty rok, sześćdziesiąt dziewięć dwadzieścia jeden.
trzydzieści, dwudziesty rok, sześćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia jeden.
To gołąbek jedyny, który wrócił właśnie z lotu Monte Cassino.
Casino i u pan
O, u pana Koziny w, w Krośnie Odrzańskiej też brał udziały w lotach w Lizbona, yy, yy, brał yy, yy, Francja, yy, Le Havre. Bardzo, bardzo, bardzo dobry gołąb, bardzo dobry materiał. Chcieliśmy Wam pokazać jeszcze też inne gołębie, które dla nas są bardzo wyjątkowe. Na przykład nasza linia białych. Ten gołąb z, z linii białych brał udział w locie, już Państwu mówię, żebym się nie pomylił.
tu, tu, tu.
Poczekaj, Szymuś.
Nie wiem.
Brał w locie Paryż, Francja. Wrócił jako trzydziesty trzeci gołąb do Polski oraz brał udział w locie jeszcze jednym, brał Turan Belgia i był gołębiem z tego lotu trzydziestym dziewiątym. Więc gołąb bardzo wybitny, bardzo piękny, umaszczony, ma piękne pióra, duże skrzydło i jest bardzo dla nas wyjątkowym.
I też skrzydło.
Ale teraz chciałem Wam pokazać jednego z najlepszych gołębi na gołębniku mojego syna, Szymusia. Już w momencie, gdy Wam go, go pokażę. Nie, nie, poczekaj, Szymek. Więc yy, Szymuś pokaże Wam teraz medal. To jest yy, medal za trzeciego rocznego z lotu Paryż. A to jest właśnie nasz roczny, który powrócił z Paryża. O numerze
Au! Ciebie.
dziesięć, dziewięć, dziesięć, dziewięć, dwa, trzy. To jest nasz jeden bardzo dobrych lotników, który jako roczny pokonał do nas dystans prawie tysiąc kilometrów jako roczny gołąb. Naprawdę to jest bardzo dużo.
Au!
Chcieliśmy Wam pokazać też naszą rodzinę szpaków. Nasza rodzina szpaków wywodzi się gołębi ze Szwajcarii. Sprowadziliśmy te gołębie z Szwajcarii. Jednostka wojskowa likwidowała gołębie, które tam szły, latały u nich w jednostce wojskowej. Myśmy pojechali do Szwajcarii i zakupiliśmy gołębie. To jest po tych gołębiach bardzo wybitny gołąb, ponieważ bardzo uparty jest, bardzo szybkie gołębie te są.
I bar-
I on potrafił jako młody na pięć wkładań, miał pięć konkursów. Później jako roczny był wkładany na jedenaście lotów i zrobił jedenaście konkursów, w tym zaliczył siedemsetkę i zaliczył lot Paryż, czyli miał ponad tysiąc kilometrów do nas. Chcieliśmy Wam też przekazać naszą linię małego wosa. Momencik, już Wam pokażę. To są właśnie wszystkie nasze gołębie, które brały udział właśnie w lotach Paryż, Le Havre. To są gołębie, które latały u pana Jarosława Koziny w Krośnie Odrzańskim w klubie. Bardzo dobre gołębie, moim zdaniem. On się wywodzi z małego wosa, ten czerwony. Bardzo, bardzo mi się on podoba. Jego przyspieszenie naprawdę jest fajne. W momencie pokażemy Wam teraz jeszcze, jeszcze jednego gołębia. Ten gołąbek też jest bardzo fajny, wywodzi się bardzo dobre linii Jansenów. On też akurat w naszym gołębniku brał udział w lotach Le Havre oraz z Paryża, leciały też z Belgii, z Turan. Teraz pokażemy Wam jeszcze jednego gołębia.
bardzo pięknego.
On się wywodzi z linii Paszka. To już jest któryś tam po kolei, jak to wszyscy wiedzą. Oryginalny płowy już dawno nie żyje. To jest właśnie z tej linii właśnie Karola Paszki gołąb. Pokażemy Wam ostatniego gołębia.
Ten jest moim ulubionym gołębiem z tego względu, że on z każdego lotu, który wraca, on zamiast lecieć do gołębnika, widząc mnie, pikuje i siada mi na rękę. To jest gołąb rewelacyjny, wspaniały. I co można powiedzieć dalej? Gołąb robił bardzo rewelacyjne loty
I długie dystansy.
i długie, dalekie dystanse, tak? I zaraz Wam pokażę, bo nasze gołębie nie tylko są gołębiami na dalekie dystanse, nasze gołębie też się zaliczają na krótkie dystanse. My, myśmy mamy też krótkie dystanse, mieliśmy też pierwsze gołębie z lotów krótkich dystansów, jak Helmstedt, to u nas siadały pierwsze gołębie w, Krosn-, w Krośnie Odrzańskim, dawali gołębi bodajże czterysta, myśmy dawali osiemdziesiąt gołębi. To nasze gołębie potrafiły właśnie z takich lotów jak Helmstedt siadać pierwsze. W Krośnie jeszcze nie było gołębi, a u nas już siadały gołębie. Czyli gołąb z gołębiem stadnym powinien lecieć do Krosna Odrzańskiego, ale nie, nasze gołębie były mądrzejsze, potrafiły się rozbić i wracać rewelacyjnym tempem do domu. Ale y, co chciałem powiedzieć? Chciałem podziękować wszystkim trzem klubom, które braliśmy udział w lotach gołębi. Krosno Odrzańskie, Nowogród Bobrzański oraz Olkusz.
Rosyjskie plus
W tym roku będziemy lotować w rewelacyjnym, moim zdaniem, oddziale. Będziemy lecieli pierwszy raz w oddziale Żary, sekcja Łęknica. Będziemy brali udział z wybitnymi hodowcami, udział w lotach takimi jak Ireneusz Łepuch, jego brat. Dlatego jesteśmy bardzo dumni, że możemy brać udział w lotach z nimi. Choć wiemy, że są bardzo wybitnymi hodowcami.
i lotnikami.
My mamy nadzieję, że nasze gołębie pokażą, że też potrafią latać w takim klubie, takim oddziale jak oraz sekcji Łęknica. A y, chciałbym jeszcze raz y, podziękować panu y, prezesowi y, z klubu Lizbona oraz prezesowi z klubu Gołębi Daleko Olkusz za branie udziału w locie narodowym Monte Cassino, gdzie moje gołębie, które poleciały tam, nie wróciły wszystkie, wrócił jeden na całe województwo lubuskie do, do nas, ale jestem szczęśliwy, że choć jeden wrócił, ludzie nie mają gołębi, u nas gołąb jest. Dziękuję wszystkim i życzymy wszystkim dobrego lotu.
Tu.